Kiedy chcemy sprzedać samochód, to sprzątamy go i pucujemy jak nigdy wcześniej. Dokonujemy drobnych napraw i robimy możliwie jak najlepsze zdjęcia, aby sprzedać go za jak najwyższą cenę. Przy sprzedaży mieszkań niestety często o tym zapominamy. Witajcie, ja nazywam się Mateusz Kowalski i dzisiaj Wam powiem o sprzedaży nieruchomości. Czy sprzedawać je samodzielnie, czy z pośrednikiem, a także sprzedam Wam kilka fajnych tipów na sprzedaż nieruchomości w wyższej cenie. Jak to najczęściej wygląda z perspektywy właściciela mieszkania? Dzisiejszym bohaterem będzie pan Jacek. Pan Jacek ma mieszkanie na sprzedaż, które chciałby sprzedać. I żeby to zrobić, zrobił on kilka zdjęć tego mieszkania, napisał krótkie ogłoszenie i wystawił na jeden z portali ogłoszeniowych. I co dalej dzieje się najczęściej? Otóż zamiast klientów, którzy chcieliby kupić jego mieszkanie, dzwonią sami agenci nieruchomości, pośrednicy z różnych biur. Tak więc zamiast klientów dzwonią sami pośrednicy proponujący współpracę przy sprzedaży. Opcje dalej najczęściej są dwie. Albo pan Jacek stwierdza, że chciałby sprzedawać mieszkanie samodzielnie, lub od razu podejmuje współpracę z tymi agentami. Kiedy sprzedaż samodzielnie się przedłuża, mija pierwszy, drugi miesiąc i nie ma tak naprawdę odzewu na ogłoszenie pana Jacka od osób prywatnych, a agenci dalej dzwonią, wtedy podejmuje on najczęściej współpracę, żeby ktoś mu pomógł w sprzedaży tego mieszkania. Drugą opcją jest taka, że pan Jacek podejmuje od razu współpracę. I co wtedy dzieje się ciekawego? Otóż wtedy zamiast jednego ogłoszenia w internecie wisi kilka ogłoszeń bardzo podobnych, jednakże czasem różnych. Zmieniają się metraże tego mieszkania, wystawa okien, piętro. Bardzo często, kiedy to samo ogłoszenie jest w różnych biurach nieruchomości i nie ma tak naprawdę jednej osoby, takiego dedykowanego agenta, który by prowadził sprzedaż tego mieszkania, to informacje są rozbieżne. I teraz musimy sobie zadać bardzo kluczowe pytanie, jak to wygląda z perspektywy osoby chcącej kupić to mieszkanie. Narysujmy tutaj panią Annę. Dlaczego akurat panią Annę? Otóż przy sprzedaży mieszkania zauważyłem, że około połowa osób to są kobiety, połowa to są mężczyźni, natomiast w przypadku osób kupujących około 70-80% osób, które podejmuje decyzję, są to właśnie kobiety. Jeżeli szuka małżeństwo para, to i tak kluczowe słowo ma tutaj kobieta, to tutaj dla kobiety to mieszkanie musi się podobać. Jeżeli kobieta sama szuka, to oczywiście ona sama podejmuje decyzję. Tak więc jeżeli mieszkanie jest w słabej kondycji wystrojowej, tak jak na przykładzie tego samochodu, to może to odstraszać potencjalnych kupujących. I teraz tak, pani Anna, narysujmy sobie tutaj oczka, widzi tutaj, co się dzieje na tych portalach ogłoszeniowych. I tak naprawdę zanim taki potencjalny kupujący dokona pierwszego kontaktu, to mija bardzo często 2-3 miesiące, zanim dokona pierwszego telefonu. I teraz, kiedy ta osoba widzi kilka ogłoszeń tego samego mieszkania, to co sobie może myśleć o takim mieszkaniu? Otóż bardzo prawdopodobne jest to, że sobie pomyśli, że jest jakaś trudność z tym mieszkaniem, jakiś problem prawny, techniczny, z którego to powodu to mieszkanie jeszcze nie zostało sprzedane. Tym bardziej, jeżeli tyle biur nieruchomości stara się sprzedać i żadne biuro nie jest w stanie go sprzedać, to musi być tam jakiś problem. Jeżeli ta kobieta nie jest w stanie samodzielnie zweryfikować, o co chodzi, to prędzej się wycofa, w ogóle nie zadzwoni pod to ogłoszenie, żeby nie wpaść na przysłowiową minę. Z tego, co dotychczas powiedziałem, można wyciągnąć jeden podstawowy wniosek. Jeżeli do współpracy pan Jacek wziąłby więcej niż jednego agenta nieruchomości i to ogłoszenie byłoby zwielokrotnione, to będzie to działało na szkodę pana Jacka w sprzedaży tego mieszkania. Dużo lepsza opcja by była, kiedy ogłoszenie byłoby wystawione przez pana Jacka, czyli prywatnie, i przez biuro nieruchomości. Daje to taki dodatkowy atut, że jest też grupa klientów, która nie wyobraża sobie zakupu mieszkania bez biura nieruchomości, która sprawdzi stan prawny, stan techniczny tego mieszkania i podpowie coś więcej na temat tego mieszkania, o czym sobie jeszcze powiemy. Wróćmy tutaj jeszcze na chwilę do tego, jak pani Anna szuka ogłoszeń. Powiedzieliśmy sobie, że około 2-3 miesięcy ludzie przed podjęciem jakichkolwiek spotkań i telefonów oglądają te ogłoszenia na portalach ogłoszeniowych. Jak to się dzieje najczęściej? Pani Anna pracuje od 8 do 16 lub od 9 do 17 i te ogłoszenia ogląda sobie albo wieczorami od 17, 18, leżąc na kanapie, w fotelu lub już wieczorem w łóżku lub w weekendy. I teraz, żeby pani Anna była w stanie właściwie zweryfikować, czy to mieszkanie w ogóle ją interesuje, powinna mieć szereg różnych materiałów o tym mieszkaniu. Otóż pierwszymi materiałami będą oczywiście zdjęcia.
Zanim zaczniemy robić zdjęcia, warto uprzątnąć mieszkanie, pochować rzeczy, które mogłyby odciągać uwagę odbiorcy, takie jak rzeczy prywatne, zdjęcia czy inne niepotrzebne, które rzucałyby się w oczy. Zdjęcia należy wykonać w świetle dziennym, po to, żeby było możliwie jak najwięcej światła, żeby pomieszczenia były jasne, bo ludzie jak patrzą na te zdjęcia, to szukają dwóch rzeczy. Po pierwsze światła, a po drugie przestrzeni. Żeby pokazać przestrzeń, warto jest robić zdjęcia po przekątnej pomieszczeń lub chociaż na wprost okna, po to, żeby pokazać ładnie symetrię. Warto do tego użyć aparatu z szerokim obiektywem lub chociaż telefonu, który także takie zdjęcia jest w stanie wykonać. Kolejnym elementem jest wideo z mieszkania. Wideo warto wykonać po to, że kiedy ktoś nie był wcześniej na tym mieszkaniu i nie wie, jaki jest układ pomieszczeń, to wideo pozwala mu się zapoznać z rozkładem pomieszczeń. Nie tylko same zdjęcia, ale właśnie także wideo nagrane na jednym ujęciu. Kolejnym elementem, który warto załączyć do ogłoszenia, jest rzut mieszkania. Rzut mieszkania pozwala łatwo zapoznać się odbiorcy z tym, jaki jest rozkład pomieszczeń. Czy są pomieszczenia przejściowe, gdzie są okna, gdzie są drzwi, czy jest pokój z aneksem kuchennym, czy wszystkie pokoje są w rozkładzie i jakiej wielkości na przykład jest przedpokój, czy jest miejsce na szafę, aby przechowywać odzież wierzchnią, buty czy sprzęty gospodarstwa domowego. Podsumowując, kiedy nasze ogłoszenie ma te trzy elementy, czyli zdjęcia, które zachęcają do obejrzenia mieszkania, rzut, który pokazuje układ pomieszczeń, a także wideo, które łączy te dwa elementy, możemy w łatwy sposób przekazać odbiorcom, jak wygląda nasze mieszkanie na sprzedaż. Wróćmy sobie teraz do naszych pośredników. Jeżeli każdy z tych agentów nieruchomości wie, że nie jest jedyną osobą, która sprzedaje to mieszkanie, a tak naprawdę jedną z czterech, bo jeszcze trzeba liczyć pana Jacka, to szansa, że potencjalny nabywca zadzwoni pod to właśnie ogłoszenie, jest około 25% dla każdej z tych osób. Dlatego też, jeżeli dany agent nieruchomości wie, że tak naprawdę jego szanse na prezentację przez niego tego mieszkania i sprzedaż są dosyć niskie, to nie będzie on chciał się tak angażować w przygotowanie tego ogłoszenia z ładnymi zdjęciami, wideo i rzutem. Wymaga to bowiem czasu, a nierzadko też pieniędzy. I teraz tak, skoro wiemy, że szansa, że pani Anna zadzwoni na jedno z tych czterech ogłoszeń wynosi 25%, to jeżeli każda z tych osób będzie miała jedno zgłoszenie w ciągu miesiąca, to będzie to mylne wrażenie, że jest małe zainteresowanie. No bo jak wiemy, pierwsza jaskółka wiosny nie czyni, natomiast w przypadku czterech zgłoszeń w ciągu miesiąca na dane mieszkanie pokazuje nam, że jest dosyć spore zainteresowanie, a cena w ogłoszeniu jest właściwa. Być może wymaga lekkich negocjacji, ale to I mamy już duże zainteresowanie 4 osób, które potencjalnie chciałyby kupić to mieszkanie. I teraz, kiedy załóżmy, że ten agent nieruchomości widzi tylko jedno zgłoszenie w ciągu miesiąca, może pomyśleć sobie, kurczę, coś jest nie tak z tą ofertą, miałem tylko jeden telefon, w sumie to do spotkania nie doszło, bo kupujący się rozmyślił, coś mu wypadło i nie miałem żadnej prezentacji tego mieszkania od miesiąca. I teraz ta osoba będzie naciskała pana Jacka o obniżenie ceny, nie mając pełnego obrazu, że w sumie to 4 osoby zadzwoniły pod to ogłoszenie i jest spore zainteresowanie. A teraz w przypadku, jeżeli to ogłoszenie byłoby w jednym biurze nieruchomości, to ten agent, nazwiemy go Tomek, Tomek widzi, że miał nie jedno, a 3 zgłoszenia, widzi, że jest spore zainteresowanie, może gdzieś miksować tych ludzi, którzy chcą obejrzeć mieszkanie, może ustawiać prezentację jedna po drugiej, żeby potencjalnie kupujący też mieli informacje o tym, że jest zainteresowanie, jest jakaś taka presja między nimi się tworzy i będą oni chętnie składali oferty na zakup tego mieszkania, a być może gdzieś tam między sobą jeszcze negocjowali cenę zakupu. I tym samym Jacek, pan Jacek, będzie miał większe zainteresowanie od strony kupujących i będzie mógł uzyskać lepszą cenę. I to tylko tym właśnie sposobem, że ogłoszenie będzie w jednym biurze nieruchomości, a nie w trzech i wszystkie informacje o potencjalnych zainteresowanych będą lądowały do pana Tomka. Co więcej daje współpraca z jednym biurem nieruchomości dla pana Jacka? Otóż pan Jacek jest oczywiście człowiekiem jak my wszyscy i czasem rozchoruje się, chce jechać na urlop, czy do rodziny, czy w ogóle spędzić miło weekend z żoną, a niekoniecznie spędzać go na prezentacji swojego mieszkania. I tym sposobem można na przykład przekazać jeden komplet kluczy do biura nieruchomości, aby pan Tomek zajął się w całości sprzedażą jego mieszkania. Oprócz tego oczywiście oszczędza czas na dojazdy. Nie musi być dyspozycyjny 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Pan Jacek oczywiście ma swoje życie i swoją pracę. Dyspozycyjność. I jeżeli na przykład mieszkanie, które pan Jacek chciałby sprzedać, jest wynajmowane, to pan Tomek jest w stanie dogadać się z najemcami, ustalić pewne godziny, kiedy w ogóle może do nich dzwonić i w jakich porach pokazywać to mieszkanie. Jeżeli pracują oni w innych godzinach niż pan Jacek, czyli na przykład pan Jacek pracuje od 9 do 17, a ci najemcy pracują na drugą zmianę lub na nocki, to tutaj częściej będą prezentacje tego mieszkania w ciągu dnia o 12, o 10 czy o 1 po południu.
Dlatego też współpraca z agentem takim nieruchomości daje dużo większą możliwość pokazywania tego mieszkania. Ponadto, jeżeli mieszkanie jest wynajmowane, to pan Tomek może mieć na przykład klientów, którzy chcieliby kupić mieszkanie właśnie na wynajem, a już wynajęte mieszkanie będzie dla nich atutem. Nie wszyscy są tacy klienci, dla niektórych będzie to problem, bo będą tam oni chcieli mieszkać samodzielnie albo chcą kupić mieszkanie dla dzieci, którzy idą na studia. Natomiast w każdym razie współpraca z jednym biurem nieruchomości daje pewne atuty. Nie wyklucza to oczywiście możliwości sprzedaży mieszkania przez pana Jacka, jeżeli umowa między panem Jackiem a panem Tomkiem na to pozwoli. Pan Jacek oczywiście może samodzielnie także sprzedawać to mieszkanie. Wspomniałem wcześniej, że jest grupa klientów, która nie wyobraża sobie zakupu mieszkania bez pośrednika, który sprawdzi dla niego stan prawny mieszkania, stan techniczny. Wielu ludzi nie wie też, jak w ogóle wygląda cały proces zakupu mieszkania, czyli ktoś, kto go przeprowadzi przez ten proces zakupu krok po kroku, a także pomoże w trudnych, problematycznych sytuacjach, które mogłyby wyniknąć. Zakup mieszkania nie jest bowiem łatwą sprawą, wiąże się z dużą ilością pieniędzy, a przez to też wywołuje dużo stresu ludzi i chcieliby mieć oni pewność, że ten zakup będzie właściwie przeprowadzony i nie wpakują się oni na żadną minę. Czyli zapiszmy sobie, że pomoże w trudnych sytuacjach. Jedną z takich sytuacji, która mnie kiedyś spotkała, było to, że byłem z klientem, oglądaliśmy mieszkanie na sprzedaż. Było to mieszkanie w kamienicy na parterze i istotne dla nas było sprawdzenie, czy nie ma wilgoci w piwnicy. Wilgoć ta mogłaby powodować to, że będzie wychodziła pleśń czy grzyb w mieszkaniu. Spytałem właściciela wtedy, czy nie ma żadnej wilgoci. On oznajmił, że jest wszystko ok, wszystko jest suche, więc pytałem, czy moglibyśmy zobaczyć po prostu piwnicę. Ku mojemu zdziwieniu, kiedy zeszliśmy na dół, były po prostu kałuże wody. Ostatnie dni były dosyć deszczowe, a to spowodowało, że gdzieś tam ta woda się utrzymywała także w piwnicy. I no, oczywiście do takiej transakcji nie doszło zakupu tego mieszkania. Baliśmy się, co jeszcze mogłoby wyniknąć, kiedy właściciel tak wprost był nas w stanie okłamać co do stanu technicznego mieszkania. Jest to taki naprawdę jeden z przykładów, gdzie klienci liczą na pośrednika, że on wypyta o różne rzeczy, o których sami mogliby nawet nie pomyśleć. Jeżeli jesteśmy już przy piwnicach, zapiszmy sobie tylko tutaj jedno piwnica, wilgoć.
Jeżeli zejdziecie do piwnicy i zobaczycie, że jest trutka na szczury, proszę się nie bać. Otóż jeżeli jest trutka na szczury w piwnicy, to znaczy, że zarządca budynku czy spółdzielnia dobrze działa, dba o to, żeby nie było gryzoni. Gorzej będzie, jeżeli tej trutki na szczury nie będzie. Trutka. Inną rzeczą, którą warto zapytać, to akurat właśnie przy kamienicach, to jaka jest ilość mieszkań komunalnych. Może to powodować to, że przy zebraniach wspólnoty będzie trudność z podjęciem uchwał, np. o remoncie klatki schodowej, elewacji, czy jakichś remontach, które mają wpływ na cały budynek. Jeżeli ilość mieszkań komunalnych będzie przekraczała powierzchniowo 50%, to najczęściej będzie to powodować to, że gmina będzie musiała się zgodzić na te uchwały. Uchwały mieszkania komunalne. Inną ciekawą rzeczą, którą tutaj też właśnie w kontekście grzyba mógłbym podpowiedzieć, miałem całkiem niedawno taką prezentację mieszkania, gdzie okazało się, że na drugim piętrze wychodzi gdzieś tam grzyb przy suficie w łazience. I jakie tutaj propozycje nawet znaleźliśmy? Otóż właściciel mieszkania nie pamiętał jakby skąd to mogło wyniknąć, to mieszkanie było też długo wynajmowane, ale podjęliśmy tutaj kroki odnośnie tego, że zorganizujemy taką inspekcję, nawiercimy mały otworek w ścianie i tutaj pan, który zajmuje się takimi rzeczami budowlanymi, sprawdzi dla nas, jaka jest wilgotność ścian. Czy ten grzyb, który tam wyszedł na suficie, to akurat był grzyb na suficie podwieszanym, czy jest spowodowany tym, że jakoś tam wilgoć się zbiera, czy to od sąsiada, czy gdzieś woda cieknie po budynku, czy to było jakieś stare zalanie i z uwagi na to, że mieszkanie było wynajmowane długo, 5-10 lat, te remonty zostały zaniedbane. Czy jest to po prostu stały, powtarzający i wychodzący element, czy był to jednorazowy incydent i tak naprawdę jest łatwy do usunięcia. I tak naprawdę takich elementów może być bardzo dużo, to zależy tak naprawdę od mieszkania, co może się wydarzyć. I właśnie jeżeli kupujący są świadomi, to bardzo często zechcą kogoś wziąć do pomocy. Wspomniałem już wcześniej o sprzedaży samochodów. Bardzo często jest, kiedy idziemy zakupić samochód, to bierzemy kogoś do pomocy. Czy to mechanika samochodowego, czy lakiernika, kogoś, kto będzie nam w stanie fachowo sprawdzić dany stan techniczny, czy to samochodu, czy mieszkania. Przy mieszkaniach będzie jeszcze ta sytuacja, że są jeszcze stany prawne. Są mieszkania dziedziczone, jakieś problemy spadkowe i szereg innych problemów, o których nie jestem w stanie powiedzieć w tym wideo, ale na pewno będę poruszał w kolejnych.
Podsumowując całe to nagranie, uważam, że sprzedaż mieszkania samodzielnie jest możliwa, nie jest oczywiście niewykonalna, natomiast współpraca z pośrednikiem będzie nam pomagała, czy to w kontekście prezentacji w godzinach, kiedy my nie możemy tego odbyć, czy w kwestii widoczności ogłoszenia w internecie, przygotowania ogłoszenia pod kątem wideo, rzutu i profesjonalnych zdjęć, a także będzie pewnym bezpieczeństwem od strony kupującej, dla którego ten pośrednik będzie sprawdzał stany prawne czy techniczne, coś, co ten potencjalny kupujący może nie do końca ufać właścicielowi. Oczywiście sprzedaż mieszkania jest i rodzaj sprzedaży, w jaki sposób będziemy to robić, zależy od kupującego i to Ty, właścicielu mieszkania, będziesz musiał podjąć decyzję, czy chcesz to robić samodzielnie, czy z biurem nieruchomości. W każdym razie, jeżeli zdecydujesz się na współpracę z biurem nieruchomości, to ja zachęcam Ciebie, abyś sobie wybrał jednego pośrednika, który będzie dla Ciebie pracował, po to, żeby miał on całościowy podgląd na zainteresowanie tego ogłoszenia, żeby nie było rozmycia dla kupujących, żeby nie sądzili oni, że coś jest nie tak z Twoim ogłoszeniem, że tyle biur nieruchomości musi je sprzedawać. To Ci tylko pomoże w sprzedaży tego mieszkania. Współpraca z jednym biurem nieruchomości i do tego Cię oczywiście zachęcam. Jeżeli masz mieszkanie na sprzedaż we Wrocławiu, to oczywiście ja działam na tym obszarze. Być może tutaj jestem w stanie pomóc w sprzedaży Twojego mieszkania. Kontakt do mnie znajdziesz gdzieś tutaj na tym wideo. Mam nadzieję, że wyniosłeś coś ciekawego z tego wideo. Zachęcam do obejrzenia innych nagrań z moim udziałem. I cóż mogę więcej życzyć? Życzę miłego dnia.